Cześć, tu Bartek z Road Racing. Zapraszam Was serdecznie na vlog z serii Bikefitting dotyczący bóli krzyża, czyli przypadłości, która kolarzom zdarza się generalnie najczęściej. Ja sam byłem zaskoczony, jak dotarłem kiedyś do badań, w których określono, co kolarzom dolega najczęściej, jakiego rodzaju dolegliwość. Ja stawiałem może na kolana, może nie wiem, drętwiejące nadgarstki, no takie popularne rzeczy i jednak najpopularniejszą dolegliwością kolarzy są bóle krzyża. I wymienię Wam kilka rzeczy, w tym trzy takie najważniejsze, które warto sprawdzić, jeżeli cierpicie na tą dolegliwość, jeżeli nie możecie sobie z nią poradzić. Przy okazji też proszę o lajka dla algorytmu, o komentarz, bo to zawsze powiększa zasięgi, i o subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału Road Racing. Przypominam też o ofertach partnerów kanału. Kody rabatowe do partnerów kanału macie w opisie. Sklep Bikechill w Dębicy, stamtąd pochodzi ta Orbea, producent polskich kół karbonowych Evanlite i Optyk Okular z Jeleniej Góry, okulary dla kolarzy i nie tylko. Ok, przechodzimy do meritum. Jakie są najczęstsze sposoby, jak sobie z tym poradzić, a jakie są najczęstsze błędy, że tak powiem, w ustawieniu tego roweru? No najczęstszym takim błędem, który się spotyka, to jest błąd, który prowadzi również do wielu innych dysfunkcji na rowerze, czyli za wysoko siodełko. Jeżeli siodełko Twoje jest za wysoko, miednica się chwieje w czasie jazdy na rowerze, to widać za kimś, jak się jedzie, i tworzy to między innymi ból krzyża. Powoduje to ból krzyża. Jest to łatwe do zaobserwowania, jak za kimś jedziesz, to naprawdę widać, jak ktoś ma to siodło za wysoko. Ludziom się wtedy wydaje, że im się kręci łatwo, ale powoduje to innego rodzaju dolegliwości. Zdecydowanie doradzam wtedy obniżenie siodła, może nie od razu o centymetr czy dwa, tylko o 2-3 mm, bo to czasami dosłownie tyle dzieli Was od komfortu. Także to nie są duże, że tak powiem, działania, które są potrzebne, żeby temu zaradzić. To jest pierwsza z takich głównych przyczyn. Drugą, z którą ja się osobiście spotkałem również, to jest za bardzo siodło przesunięte do tyłu. Taką mi poradę właśnie dał jeden z bikefiterów kiedyś. Najpierw miałem siodło ustawione na 517 mm od czubka siodła do środka kierownicy. On stwierdził, że no tu jest nie do końca komfortowo, poradą będzie dać siodło 9 mm do tyłu. I wtedy właśnie <laughs> zaczęły się bóle krzyża. Wróciliśmy z tą pozycją z powrotem. I okej, ja rozumiem, że bikefitting jest procesem, ale akurat nie poszedł on w dobrą stronę i mogę Wam zagwarantować, że i za wysokie siodło, i siodło za bardzo do tyłu to są dwa zbliżone objawy i zbliżone przyczyny tej samej, że tak powiem, tego samego kłopotu, czyli waszej odległości od pedałów.
Przesuwając w tył i podnosząc do góry zwiększacie tą odległość i zmniejszacie tym samym komfort jazdy, a jednocześnie narażacie dolny odcinek pleców na kontuzję i bóle. Także tyle, jeśli chodzi, jeszcze dwie uwagi, jeśli chodzi o siodło. Ja osobiście większy komfort na siodle mam wtedy, jeśli to siodło ma takie wyartykułowane podniesienie do tyłu. Czyli są to siodła choćby Specialized Power czy Fizik Aliante, takie jak tutaj widzicie. Jeździ mi się na nich po prostu lepiej. Płaskie bardziej siodła, takie jak niektóre modele Selle Italii czy Fizik Arione, powodują no właśnie dyskomfort w krzyżu, jakby nie były te lędźwie właściwie podparte. Ja mam takie odczucia, mniej może gibka osoba. Mam kolarzy, którzy jeżdżą również na płaskich siodłach i generalnie nie narzekają. Młodych chłopaków, wysportowanych, gibkich, oni ogólnie mniej narzekają na pozycję na rowerze, ale również mają swoje problemy, o których mówią, jak się ich dobrze zna. Okej, to tyle tutaj, jeśli chodzi o tył tego siodła. Jeszcze jedna taka uwaga, sprawdźcie też sobie, czy macie siodło idealnie do przodu. To jest również przyczyna problemów związanych z bólami krzyża. Jeżeli to siodło jest przechylone w lewo lub w prawo, potrafi się to objawić właśnie w taki sposób, jak również ostatnia już rzecz, jeśli chodzi o tą część roweru, ustawienie bloków. Jeżeli ono jest również jakieś niesymetryczne, to to się przełoży na niesymetryczną pozycję na siodełku i może się przełożyć na bóle krzyża. I teraz przejdźmy do przodu roweru, bo tam też są przyczyny z tym związane. Za nisko kokpit. Jeżeli on jest jednocześnie za nisko i za daleko, to już jest katastrofa, ale już jedna z tych dwóch przyczyn może spowodować bóle w krzyżu. Natomiast jeżeli ten kokpit jest trochę bliżej, a jest jednocześnie trochę niżej, tam centymetr czy dwa, ale jest we właściwej odległości, to nie będzie jakiś problem, to nie powinien być problem. Problemem jest złożenie największym dwóch zjawisk, czyli kokpit i za daleko do przodu, czyli za długi mostek przykładowo, i jeszcze do tego mocno obniżony. No to jest już recepta na bankowe problemy z krzyżem przy mniejszej gibkości i mniejszej sile mięśni core, bo pamiętajmy, że siła tych mięśni też trzyma tą pozycję i warto to ćwiczyć, jeżeli macie zamiar taką super sportową pozycję mieć na rowerze, no to warto o te mięśnie zadbać. Kolejną taką drobną rzeczą, jeśli chodzi o bóle krzyża, ale potrafiącą piekielnie zaboleć, to są za nisko ustawione klamki. Doświadczyłem tego, chciałem mieć taki fajny look, że klamki są mocno nisko na kierownicy. Ledwo dojechałem do stacji paliw, żeby pożyczyć im busy i przekręcić je z powrotem wyżej. To było, nie wiem, z 8 lat temu. I to również potrafi mocno uprzykrzyć jazdę. Ok, to jest kilka takich typów, co zrobić ze swoim rowerem, żeby jakby uniknąć tego rodzaju problemów. I spróbujcie, jeżeli pomoże, to spoko, jeżeli nie, no to w ostateczności zawsze te studia bikefittingowe czekają, jest tylko kwestia wyboru dobrego studia. Nie mam rozeznania w całej Polsce, gdzie są dobre studia, lepsze, gorsze, nie mam takiej wiedzy, także nie jestem w stanie Wam w tym zakresie doradzić. W każdym razie jak ze wszystkim, bo to nie jest <laughs> tylko z bikefittingiem, takie jest po prostu życie. W jednym miejscu ktoś to robi lepiej, w innym ktoś to robi gorzej. W każdym razie te badania funkcjonalne, które są do przeprowadzenia na początku tego procesu, są podstawą ustawienia dobrej pozycji, którą będziesz w stanie utrzymać i będziesz w stanie jeździć. Zaglądajcie też na moją Stravę, tam możecie zerknąć w pierwszej kolejności, jak coś się testuje, jak po prostu gdzieś śmigam. Dzisiaj za mną 102 km tutaj przez taką przełęcz rząśnicką w Dolinie Bobru. Lubię sobie tam czasami pojechać, a chłopaki moje z road racingu dzisiaj objeżdżali trasę szosowego klasyka w Złotoryi, który zbliża się już dużymi krokami. A ja Was zapraszam na wyścig gravelowy, który organizujemy w Osiecznicy 24 czerwca. Jest już chyba 70 osób zapisana, a do wyścigu jest jeszcze ponad miesiąc. Bardzo fajna gravelowa trasa, jest film na kanale o tym. Podlinkuję tutaj link do zapisów do samego wyścigu. Jest GPX, objeżdżały to już osoby, które się pozapisywały na ten wyścig. Podoba im się trasa, przysyłają mi zdjęcia gdzieś tam tymi komunikatorami wszystkimi. No, zawsze nas to cieszy jako gospodarzy Was przywitać i przygotować dla Was fajną, fajną trasę, fajne ściganie i fajne przeżycia, bo przecież o to w tym kolarstwie amatorskim chodzi. Ok, do zobaczenia następnym razem. We wtorek zapraszam na kanał, na film o gravelowym Ridleyu Kanzo A. Rower gravelowy za przystępne pieniądze. Jaki? Przekonacie się we wtorek o 17:00. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.